Pochwalony Jezus Chrystus, witam Was w pytaniach i odpowiedziach. Dzisiaj pytanie kontrowersyjne. Kiedy milczenie jest przyzwoleniem na grzech? To pisze Adam. Czyli sytuację mamy taką, że coś przemilczałem i przez to zgadzam się na czyjś grzech i ja też mam grzech, bo nie zareagowałem. Kiedy są takie sytuacje? I tutaj trzeba spojrzeć na takie sytuacje, tutaj Adam tam gdzieś też podaje. Kolega zdradza żonę, na grzech w polityce, na korupcję. Więc nie zawsze milczenie będzie grzechem. Przemilczanie grzechu jest grzechem, nie zawsze oczywiście. Natomiast to jest tak. Powinniśmy sobie za każdym razem w takich okolicznościach, że widzę czyjś grzech, zadać sobie pytanie, co mogę zrobić, żeby uratować człowieka. Ja nie mam obnażyć tego, co wiem. Szczerość wszędzie dookoła to nie jest coś dobrego, żeby powiedzieć, mama choruje, a powiesz, mamo, umierasz już, szykuj się. Tak, bo umrze na drugi dzień, a tak to jeszcze by pożyła 2 tygodnie albo 2 miesiące. I trzeba powiedzieć to w taki sposób, żeby ocalić i przygotować. A tak to by umarła i się nie przygotowała. Więc to nie jest ten sposób. Człowiekowi, który nie wiem, łysieją mu już włosy, wypadają i powiedzieć, jesteś łysy i brzydki, to jest subiektywne. Ty tak myślisz. A wiele rzeczy jest takich, że no, zareagowanie wprost, na przykład kolega zdradza żonę. I teraz, jeżeli powiesz to żonie i będzie rozwód, no to jaka twoja zasługa w tym? Żadna. Co, że powiedziałeś? I masz z głowy, bo powiedziałeś, albo powiedziałeś to mężowi i czy powiedziałeś na forum w pracy i ktoś inny doniósł żonie? To tak nie jest. Twoim zadaniem jest ocalić małżeństwo. I teraz w jaki sposób je ocalić? No, to w tej konkretnej sytuacji to już musisz zobaczyć. No, jeżeli przytakujesz koledze, ale fajnie, że masz tam jakąś romans, no to to nie jest w porządku. To nie jest w porządku, na pewno. I tutaj z kolegą to nie ma co przemilczać, ale znowu, jeżeli będzie taka sytuacja, że to jest twój szef i on ciebie zwolni z pracy, dlatego że ty to wypominasz mu, czy ma sens, ale się nic nie zmienia.
Więc efekt jest tylko taki, że ciebie zwolnił z pracy, a grzech dalej jest. Czy to było roztropne? Moim zdaniem nie. Dlatego, że nie należy cały czas komuś patrzę na niego i już mu mówić o grzechu. Bo to nic nie zmienia. Mam budować relacje z człowiekiem. I w momencie, kiedy widzę, że teraz gleba się robi żyzna, teraz siać ziarno. A gleba się robi żyzna w różnych momentach, bo ktoś zginął, bo był nagły wypadek, bo się stała tragedia, bo wyniki w firmie idą gorzej. I jest to moment refleksji. I wtedy, gdzie widzimy żyzną glebę, teraz to połóż, teraz ziarno, teraz o nie zadbaj. A nie na zasadzie gdziekolwiek, bo łatwiej jest w ten sposób walić między oczy i zabić człowieka. To nie tak. Więc milczenie to nie jest, milczenie z zasady nie jest przyzwoleniem na zło. To moje serce pozwala na zło. Jeżeli twoje serce pozwala na zło, to jest źle. Twoje serce ma być niespokojne i ma ratować człowieka. Ale w tym ratowaniu człowieka nieraz będzie potrzebne milczenie, nieraz będzie potrzebne czekanie, a nieraz reakcja. I ja doświadczam tego, że jeżeli ktoś jest czujny tutaj, nie, że ma zasadę, że gada, tylko czujny, to Pan Bóg mu pokaże, kiedy powiedzieć. Ale będzie też wymagał od człowieka cierpliwości. Bądź cierpliwy w tym, że patrzysz na coś, na co cię boli. U męża, u kolegi, u znajomych, boli i no i jak tu reagować, nie? I trzeba to znosić jakoś. Natomiast w sytuacjach jeszcze takich różnych uczuciowych, to im szybciej się reaguje, tym lepiej. Czyli dopóki coś jeszcze można zrobić, to lepiej zareagować. No ale zawsze jest, to trzeba ważyć, nie stracić relacji. Lepiej jest wielokrotnie wskazać człowiekowi, który sam myśli tylko o romansie, albo jakiejś kłótni, albo że kogoś nienawidzi, to zacząć temu człowiekowi pokazywać dobro, jego dobro z innej strony, bo dobro jest w człowieku. On się gdzieś zakręca wobec czegoś, więc nie, że przemilczałem zło, bo tego nie powiedziałem, on się cały koło tego kręci, ale pokazywać mu inne obszary, w których jest dobry i że tam może rozwijać, choć zrobimy coś dobrego. I to dobro pokaże mu Boga, bo Bóg stworzył człowieka dobrym i na tym chce budować, a nie na dziełach diabła. Od dzieł diabła mamy odciągać oczy i sprawić, żeby ktoś chciał odciągnąć oczy od grzechu. Tu jest nasze zadanie. Nie potępić człowieka, nie go zmiażdżyć, nie obnażyć światu czyjś grzech, bo nie chcielibyśmy, żeby ktoś zrobił to samo z naszym, a nie rób drugiemu, czego byś sam nie chciał, tylko pomóc komuś odciągnąć oczy od zła, żeby zaczął patrzeć na Jezusa. I tu jest nasz trud nie przemilczania sprawy, tylko przeciągania do Jezusa. Do Jezusa.
Taka jest moja odpowiedź na to pytanie. Znowu nie jest wprost, ale życie nie jest zero-jedynkowe, tylko życie jest każdy dzień przygodą w Bogu, w której gdzie Bóg nas zaprasza do czegoś więcej, a tym więcej jest zawsze miłość. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, piszcie komentarze i do usłyszenia.